Здравствуйте, ребята! Сегодня будем работать z Questem X10 Pro. Sprawdzimy sobie, jak wykrywacz pracuje w warunkach bojowych. W miejscu, w którym stoję, rósł sobie łubin. Łubin ojciec skosił, stalerzował, także jak widzicie, warunki są może nie tyle super, ale są fajne do chodzenia, bez łętów. Czasami tam sporadycznie się zdarzają, ale tam dalej jest ściernisko. W związku z powyższym sprawdzimy sobie, jak Quest pracuje w warunkach w takich, które większość lubi, ale też sprawdzimy, jak zachowuje się urządzenie, jeżeli uderzają łodygi o cewkę. Czy się wzbudza, czy się nie wzbudza, czy się wzbudza nadmiernie, czy się wzbudza minimalnie, bez zbędnej marketingowej papki, ponieważ no, jeśli ktoś chce kupić to urządzenie, no to na pewno go to interesuje. Czy ta maszynka w warunkach polowych jest stabilna, czy nie. Dobra, nie ma co gadać, idziemy. Zanim zaczniemy jeszcze tutaj buszowanie, taka mała wskazówka ode mnie, bo jest wielu ludzi po prostu ma z tym problem, z tego co widzę na zdjęciach, które wrzucają na grupach, czy tam na niektórych filmikach. Pamiętajcie, tutaj ta część jest bardzo wrażliwa, z tego względu, że cewka pracuje. Przy odkładaniu urządzenia, jak kopiecie dołek, może się zdarzyć, że w przypadku niedokręcenia śruby mocującej cewka pracuje. Jak tu będziecie mieli za ciasno wszystko tutaj oplecione wokół sztycy ten kabel, może nastąpić uszkodzenie tego wejścia kabla do cewki, albo wyrwanie z gniazda kabla całkiem, albo uszkodzenie jakiejś części tam tego kabla w środku. I wtedy wykrywacz zaczyna szaleć, głupieć, pojawiają się pytania, problemy występują nadmiernym wzbudzaniem się. No i większość takich właśnie przypadków spowodowana jest tym, że to jest nieumiejętne właśnie owinięcie kabla wokół sztycy. I po prostu zwykłe, nie oszukujmy się, gapiostwo, bo to jest bardzo ważna sprawa. Nie wszyscy o tym wiedzą, zwłaszcza ci, którzy kupują nowy wykrywacz. W instrukcji jest to opisane. Tak więc no ja zastosowałem akurat taki patent, mam tutaj Quest daje w zestawie taki rzep, żeby sobie można było tutaj ten kabel zabezpieczyć. Skręciłem dość mocno, ale też z wyczuciem, żeby nie ułamać śruby. No i pamiętajcie o tym, tak, bo później niepotrzebnie się będziecie denerwować. Tyle jeśli chodzi o wskazówki odnośnie tutaj właśnie tego kabelka. Przechodzimy do pracy wykrywacza. Sprawdzę sobie tutaj to najpierw w trybie jewelry, przejdę się kawałek i później pójdę na tamto ściernisko, też w tym trybie, w programie. Co my tu mamy? Ustawienia czułości mamy na maksa, dyskryminację musimy sobie zmienić. Czekajcie, bo mi tutaj szybko wylazł z tego.
Dyskryminacja, nie będzie żadnej dyskryminacji, czyli chodzimy na wszystkich kostkach. Wychodźmy z tego submenu, dobra. Dźwięki. Będziemy sobie chodzić na 5 tonach. W poprzednim materiale się machnąłem i powiedziałem, że na C6 jest 6 tonów. Nie jest 6 tonów. Na C6 jak masz ustawiony, to dźwięki wydają ci takie, wydaje wykrywacz takie jak w programie All Metal, czyli natężenie. Natężenie dźwięku w zależności od głębokości zalegania obiektu. My będziemy chodzić na 5 tonach i to jest wszystko, jeśli chodzi o te ustawienia. Najważniejsza rzecz, o jakiej trzeba pamiętać, to odpowiednie dostrojenie wykrywacza do gruntu. Wielu ma z tym problemy, stąd później wynikają wszelkie maści pytania i zarzuty, że ten sprzęt to syf. Gówno prawda, ponieważ trzeba umieć. A żeby umieć, to trzeba przeczytać instrukcję. Naciskamy przycisk od balansu gruntu i pompujemy. Do momentu piknięcia. Piknął, zapiął mi się na 63, trochę jednak trzeba było popompować. Bardzo ważną rzeczą jest też to, żeby sprawdzić, czy pod cewką nie ma żadnego elementu metalowego, żeby ziemia była czysta. Wtedy nam się urządzenie dostroi bez zbędnych głupot. Dobra, zapiął nam się na 63, ale pamiętajcie, że możemy jeszcze zmienić ustawienie gruntu w przypadku nadmiernego wzbudzania się ręcznie. W tym celu należy przycisnąć przycisk od gruntu i strzałkami góra, dół można sobie dostosowywać. Celowo nic nie mówię, żebyście słyszeli, jak urządzenie pracuje, wydaje dźwięki. Tu coś jest, sygnał jednostronny, ale nie kopiemy, bo dzisiaj nie mam łopatki do tego testu. Czasem piknie. Tu mamy jakiegoś stalucha. Tu już rwane szarpany. Jak widzicie, dramatu nie ma, jeśli chodzi o wzbudzanie się. Popierdywania bardziej wynikają z tego, że jest tutaj dużo gwoździ czy innego żelastwa drobnego. Ale zmniejszymy sobie teraz czułość. Damy na 90 i idziemy.
Niedziela, pełno samochodów, grzybiarze. Do lasu nie można wejść, spokojnie. No, ale dobra, jak widzicie, tak w programie Jewelry pracuje Quest. I jest cicho. Nie ma zbędnego popierdywania i wydawania niepotrzebnych dźwięków. Jakieś żelastwo. Dobra, to teraz sobie w tym programie wejdziemy na ściernisko. Czułość mamy na 90. Ja wiem, że nikt nie lubi chodzić po ściernisku. Ja osobiście lubię. Zwłaszcza jak jest mokre. No tutaj już jest coś kopalnego. No nie mam łopatki, no. Ale słuchajcie. No coś tutaj jest w tej ziemi, no trzeba przyjść z łopatą. No w każdym razie, jak słyszycie, szukanie na ściernisku większego problemu nie sprawia Questowi. Podwyższymy czułość, tak jak mówiłem. Czy też tak będzie na maksymalnej czułości? Coś tutaj jest w ziemi. Ale jak słyszycie, właśnie chodzi o to, że nie słyszycie. A jak nie słyszycie, w tym wypadku, no oprócz sporadycznych piknięć, nie jest źle. Dobrze, zmniejszymy jeszcze do 90 jeszcze raz. Na tym ściernisku idziemy sobie. Coś jest. No, także jak widać na załączonym obrazku w programie Jewelry, nie ma dramatu, jeśli chodzi o ściernisko. Walą łęty o cewkę, ale nie powoduje to jakiegoś strasznego zakłócania pracy tego urządzenia. Dobra, jak jesteśmy na ściernisku, to z niego zejdziemy. Wrócimy sobie z powrotem tutaj na łubin. Zmienimy sobie program. Teraz damy program Coins. W programie Coins jakie mamy nastawy? Czułość zostawiamy 99. Dyskryminację wyłączamy, włączamy wszystko. Tutaj dźwięki mamy 5 tonów. I to jest wszystko. Grunt robimy grunt. Za każdym razem przy zmianie programu robimy grunt, żeby nikt mi nie zarzucił niczego. Najpierw trzeba znaleźć jakieś czyste miejsce.
Dobra. Już mi się zakluczył. Zakluczył już mi się na 66 przy włączaniu. O, 66, 63. Czyli odczytał grunt tak samo jak w tamtym przypadku. Dobra. No to co? No to idziemy końcy dalej, na końcach. Żelastwo. Możliwe, że to nie jest żelastwo. Może być coś głębiej. No tu coś jest, bije nisko w żelazie. Coś tu jest. O, tutaj porcelanka leży. No tutaj już sygnalizuje żelastwo, ale w ID jest dość wysokie, na 30. Do grzebnięcia. Też by kopał, bo stabilnie skacze. Jedną kostkę do przodu tylko. No ale widzicie, na maksymalnej czułości w programie Coins. Znowu coś żelaznego. W programie Coins pracuje stabilnie, bez większych problemów. Przechodzimy na ściernisko obok. Tu coś jest. Tutaj coś jest. No tutaj w tym programie jakby już się na maksymalnej czułości coś tu jest. Trochę jakby się troszeczkę się wzbudzał częściej niż jeśli chodzi o program Jewelry, ale tu coś jest zwyczajnie. Testowo tutaj pod spodem nic nie ma, zobaczcie. Uderzam cewką o łęty. Sporadycznie się wzbudzi, ale zbijemy mu z czułości na 90. Dobra, mamy 90.
Dobra. Tutaj mamy ogarnięty temat Coins Jewelry. Teraz przejdziemy na program All Metal. W tym programie no jednak wykrywacz dość, dość intensywnie sygnalizuje różnego rodzaju uderzenia o cewkę, ale pokażę Wam to dla słuczaju. Czekajcie, bo nie to wcisnąłem. <clears throat> Niech on wyjdzie do menu. Dobra, przechodzimy na program All Metal. W programie All Metal fabrycznie jest 70 czy albo 60 ustawiona czułość, nie pamiętam. Spróbujemy ustawić go na maksymalnej czułości. Zobaczymy, jak będzie gadał. Producent nie zaleca w tym programie poszukiwania na maksymalnej czułości, żeby po prostu nie denerwowało to ucha. Sugerowana to właśnie jest tak 60, 70. Słuchajcie, już sobie lubi troszeczkę pogadać na tej maksymalnej czułości. O. Tak więc nie, jednak nie. Jednak zjedziemy do wartości bazowej 70. W ustawieniach co tu mam? Thresholda mam wyłączonego, znaczy się ustawionego na 0. Tutaj nie ma dyskryminacji, a ton jest 1. Zmienia się pod wpływem głębokości zalegania obiektu. Dobra, idziemy. To jest, jaką mamy czułość tutaj? 70. Jeszcze zrobimy grunt, ale to będzie i tak 63. 64. Dobra, to idziemy. No tu już jest bardziej gadatliwy, ale i tak wymacuje to, co ma pod cewką. 9, 10 ID. Akurat takie działanie w programie All Metal to jest taka jego natura. Tutaj coś mamy. Dobra, eksperymentalnie zbijemy mu czułość jeszcze. Chociaż zbijanie czułości powoduje to, że wykrywacz jest płytszy i mniej podatny na obiekty mniejsze. Ale w jakiś sposób wpływa to na jego uciszenie. Tylko że to uciszenie, wiadomo, jest kosztem osiągów. Zobaczcie, zbiłem na 50, już jest cicho. W każdym razie po prostu trzeba złapać balans między tym wzbudzaniem się go, między tą 70 a warunkami glebowymi. Wtedy ucichnie, ale pamiętajcie, że wpłynie to na osiągi. Dobra, przechodzimy na ściernisko dla słuczaju. Jak mówiłem, tak robię.
No tutaj już odczuwać. Można odczuć, że jednak te łęty powodują, uderzanie łętów o cewkę powoduje jakieś tam wzbudzanie. To zresztą słychać i widać. W sumie to tylko słychać i nie widać tego na wyświetlaczu. No ale tak jest. Nie ma co tutaj czarować. No to co? To macie już tutaj ogląd, jak ta sprawa na polach wygląda. Podobnie będzie w lesie. A raczej na pewno będzie podobnie w lesie, z tego względu, że no w lesie może tylko być inny grunt, a warunki, jak ktoś chodzi po młodnikach, gdzie jest gęsto, albo przypierdoli w jakiś korzeń, no to wtedy na pewno urządzenie zagada i wyda odpowiedni dźwięk, powie, że ała bolało. Ode mnie to tyle na dzisiaj. Pokazałem Wam, jak zachowuje się Quest na w miarę równym polu, jak zachowuje się na ściernisku. Pamiętajcie, że przy każdej zmianie terenu schodzicie z pola, wchodzicie do lasu, przepompować, zrobić grunt, żeby uniknąć ewentualnych nadmiernych wzbudzeń niepotrzebnych. Prawidłowe wystrojenie do gruntu sprawia, że wykrywacz jest stabilny. I pamiętajcie też, żeby nie za bardzo nie naprężać tego kabla przy wejściu do cewki. Tam o, dajcie mu troszeczkę luzu, bo jak odkładacie, no to cewka pracuje. Nadmierne naprężenie spowoduje uszkodzenie wiązki. Reklamacja tego nie uwzględnia, ponieważ uszkodzenie powstało w wyniku nieprawidłowej obsługi przez użytkownika. Reklamacja nie zostanie uwzględniona, także miejcie to na uwadze. A ja się z Wami żegnam i idę zrobić sobie jakieś ognisko, bo mam kiełbaskę dobrą, a przy niedzieli żona mi dzisiaj obiadu nie zrobi, tak więc zjem w terenie, ale lubię w terenie jeść. Podejrzewam, jak większość z Was. Zaraz będzie jesień, zima, to jeszcze smaczniej z ogniska jest. No to na razie, cześć.